Cześć przyjacielu, z tej strony Pablo z bloga jak zdobyć kobietę kropka p l. W tym nagraniu poznasz dwanaście sposobów, aby być wyzwaniem dla kobiety, a także otrzymasz za darmo prezent o wartości stu dziewięćdziesięciu siedmiu złotych. Zaczynajmy.
Is this love that I'm feeling? Is this the love?
Jak to jest z byciem wyzwaniem dla kobiety? Czy w ogóle warto być wyzwaniem dla kobiety? Okazuje się, że bycie wyzwaniem dla kobiety to zdecydowanie ważny czynnik, który ma bardzo duże znaczenie w relacjach. Może mieć większe niż ci się w ogóle wydaje, o czym dowiesz się z tego nagrania. Przede wszystkim jako ludzie nie cenimy tego, co łatwe i darmowe. Natomiast to, co niedostępne i nieosiągalne, powoduje w nas szybsze bicie serca. Tak samo to, co zakazane, kusi człowieka najbardziej. Więc zakazy przynoszą skutek odwrotny od zamierzonego. Oczywiście nie jest to nasza wina. Taka jest natura człowieka. Tak samo było i tysiące lat temu, kiedy Adam z Ewą w raju mieli wszystko, co chcieli, a mimo to, co zakazane, kusiło ich najbardziej. Każdy chce mieć to, co wyjątkowe i czuć się wyjątkowo. Dotyczy to zarówno rzeczy materialnych w stylu najnowszego modelu Ferrari, czy wyjątkowej osoby. Dlatego kobieta w relacji chce mieć faceta, który jest wyjątkowy i wartościowy, a nie taki jak wszyscy. Jak to jest w takim razie z byciem wyzwaniem dla kobiety? Przede wszystkim przeważnie jesteś wyzwaniem dla kobiety, której się podobasz, ale ona ci się nie podoba. I na odwrót. Gdy podoba ci się kobieta, ale ty się jej nie podobasz. Wtedy ona jest dla ciebie wyzwaniem. Co ważne, jest to nieświadome działanie z naszej strony. Wielu facetów popełnia ten błąd, że gdy zaczyna im zależeć na kobiecie, to pokazują jej za dużo zainteresowania ze swojej strony. Próbują także przypodobać się i zaimponować kobiecie. Często taki facet stara się o kobietę, ale nie przynosi to takiego efektu, jakby chciał. I co robi wtedy taki facet? <laughs> Oczywiście stara się jeszcze bardziej, przez co przestaje być jakimkolwiek wyzwaniem dla takiej kobiety. Jeżeli jest taki facet w związku z kobietą, to jedyne, do czego to doprowadzi, że kobieta odejdzie i zostawi tego faceta. Dlaczego tak się stało? Przede wszystkim dlatego, że facet nie był dla kobiety żadnym wyzwaniem. I tu pojawia się problem bycia wyzwaniem dla kobiety. Przede wszystkim facet nie może traktować kobiety jako lepszą od niego. Nie może stawiać jej wyżej od siebie i uważać, że na nią nie zasługuje. Wtedy taki facet jest na niższej pozycji niż kobieta i swoim zachowaniem będzie to okazywał, a to będzie działać tylko na jego niekorzyść. Tak samo facet nie może uzależniać swojego szczęścia od tego, czy będzie z tą kobietą, czy nie. To facet ma być źródłem szczęścia dla kobiety. A dzięki temu, że facet będzie szczęśliwy w swoim życiu, będzie mógł się dzielić tym szczęściem z kobietą.
Dla kobiety facet będzie wyzwaniem, jeżeli będzie przekonany o własnej wartości. Dlatego do relacji trzeba podejść na chłodno. Pamiętaj, że spotkana kobieta nie jest jakimś bóstwem. Oczywiście piękne kobiety przyciągają facetów, ale uroda to jeszcze nie wszystko. To, że kobieta teraz jest taka piękna, nie oznacza, że tak będzie w przyszłości. Dlatego warto na to spojrzeć nieco głębiej. Tak samo warto otaczać się kobietami na co dzień i wchodzić z nimi w relacje z dostatku. Oczywiście nie mam tutaj na myśli bycia dla nich swoją psiapsiółką do pogadania lub bycia dla nich tylko chłopcem na posyłki, ale gdy z nimi droczysz się i flirtujesz, to jesteś na bardzo dobrej drodze. Co w takim razie zrobić, aby kobieta zaczęła się starać i abyś był dla niej wyzwaniem? Ważne, aby na początku znajomości nie pokazywać do końca swoich uczuć. Chodzi o to, aby nie odkrywać wszystkich swoich kart, tylko pozostawić nutę tajemniczości. Tak, aby kobieta cały czas miała powód, aby cię jeszcze bliżej poznać. Tak samo nie warto okazywać kobiecie więcej zainteresowania niż ona tobie. Jeżeli facet okazuje więcej zainteresowania kobiecie, to w ten sposób łamie równowagę uczuć między nimi na swoją niekorzyść, a tym samym traci ramę wyzwania dla kobiety. Związek z kobietą rządzi się swoją dynamiką, dlatego na początku okazywanie wielkich uczuć, a także robienie wielkich planów na przyszłość w stylu dzieci, ślub i tak dalej, to nie jest dobry pomysł. Na to jeszcze przyjdzie czas. Dlatego tak ważne jest wstrzymanie się z mówieniem kobiecie kocham cię, zanim relacja nabierze tempa. Kobiety potrzebują więcej czasu, aby zakochać się w facecie, dlatego daj kobiecie czas i przestrzeń, aby zaangażowała się w ten związek. Tak samo facet nie może być na każde zawołanie kobiety. W życiu trzeba mieć czas na własne sprawy i pasje oraz zainteresowania, dlatego czasami będąc niedostępnym dla kobiety, wyjdzie to jedynie dla waszego wspólnego dobra. Dzięki temu kobieta może zatęsknić za facetem. Dlatego warto obserwować zachowanie i zainteresowanie ze strony kobiety. Przykładowo, jeżeli facet cały czas tylko proponuje spotkania, to trzeba dać czas kobiecie, aby to ona mogła wyjść z inicjatywą. Tak samo jeżeli facet wysyła es em es a do kobiety, a kobieta nie odpisuje na tego es em es a, to nie ma sensu wysyłać kolejnych es em esów o desperackich treściach, tylko zaczekać, aż na niego odpisze. Możliwe, że jest zajęta i nie ma jak odpisać. Oczywiście należy unikać es em esowania z kobietą na rzecz spotykania się na żywo. Jeżeli ze strony kobiety wieje chłodem i brakiem kontaktu z jej strony, to w takiej sytuacji należy zachować dystans i dać tej kobiecie czas i przestrzeń.
Będziesz dla kobiety wyzwaniem, jeżeli podejdziesz do spotykania się z nią na zasadzie chętnie się z tobą spotkam, ale jeżeli ty nie chcesz, to w porządku. Nic się nie dzieje. Dzięki takiej postawie pokazujesz kobiecie, że nie jesteś zdesperowanym facetem. Podchodzisz do tego na zasadzie chętnie się z tobą spotkam, ale nie muszę. Tak samo jeżeli jesteś z kobietą i kochasz ją, to pomyśl w sposób kocham cię i chcę z tobą być, ale jeżeli ty nie chcesz, to w porządku. Tym samym taki facet nie trzyma się kobiety jak rzep psiego ogona, a zamiast tego przyjmuje postawę bezwarunkowej miłości, a jest to najmocniejsza rama wyzwania dla kobiety. Facet będzie dla kobiety prawdziwym wyzwaniem, jeżeli będzie gotowy zostawić kobietę. Oczywiście, może być to trudne, ale kobieta musi zdawać sobie sprawę, że też musi się starać i że może cię stracić. Natomiast jeżeli będzie zdawała sobie sprawę, że nie masz innego wyboru, to ona spocznie na laurach i będzie wiedziała, że cokolwiek by nie zrobiła, to i tak z nią będziesz. Dlatego najważniejsze jest, abyś umiejętnie obserwował zainteresowanie ze strony kobiety, reagował na jej uczucia, ale bez większego zainteresowania niż ona daje tobie. Chodzi o to, aby zachować równowagę uczuć. Co ważne, bycie wyzwaniem dla kobiety nie dotyczy sfery seksualnej. Dlatego nawet gdy prześpicie się ze sobą, to nie stracisz ramy wyzwania w jej oczach. Poznaj dwanaście sposobów na bycie wyzwaniem dla kobiety. Gdy je wprowadzisz, twoje życie z kobietami nigdy nie będzie takie jak wcześniej. Numer dwanaście. Zadbaj o szczęście w swoim życiu. Zamiast szukać szczęścia w kobietach, to ty bądź facetem, który daje szczęście kobietom. Najpierw dawaj, zanim zaczniesz brać. Takie odwrócenie roli jest bardzo korzystne. Oczywiście, zanim podzielisz się szczęściem z kobietami, bądź facetem, który jest szczęśliwy w życiu, bo bez tego nie będziesz miał się czym z nimi dzielić. A szczęście przyciąga kobiety do faceta. Numer jedenaście. Zadbaj o energię na co dzień. Mając energię na co dzień, jesteś energiczny oraz pozytywnie nastawiony w stosunku do kobiet, które spotykasz. Oprócz tego podejmujesz większe wyzwania. Dzięki energii masz lepszy nastrój, a to prowadzi do tego, że częściej się uśmiechasz i jesteś po prostu zadowolony z życia. Dzięki energii masz lepszą mowę ciała, która jest bardzo ważna dla kobiet. A to wszystko widać po tobie, gdy kobieta tylko rzuci na ciebie okiem. To są zaledwie sekundy, a nawet mówi się o ułamkach sekundy. Energia do życia to także energia do poznawania i działania z kobietami. Numer dziesięć. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś. Każdy z nas ma wady i zalety i jest to zupełnie normalne. Wszyscy jesteśmy tylko ludźmi, dlatego nie marudź na swoje życie i nie porównuj się z innymi.
Tutaj trzeba rozdzielić rzeczy, na które mamy wpływ i na takie, które nie mamy wpływu. Bo jeżeli na przykład masz więcej niż dwadzieścia lat, to lepiej zaakceptować swój wzrost, bo i tak nie ma się już na niego wpływu. Natomiast jeżeli ma się jakieś wady albo złe nawyki, nad którymi ma się wpływ, to warto nad nimi pracować. Zanim jednak zacznie się nad nimi pracować, musi się mieć świadomość, że w ogóle one istnieją. Dlatego akceptuj siebie w pełni takim, jakim jesteś i pracuj nad tym, nad czym masz wpływ i co możesz zmienić. Akceptacja siebie to pierwszy krok do zmiany życia na lepsze. Numer dziewięć. Nabierz dystansu do siebie. Facet, który ma dystans do samego siebie, jest dla kobiet bardzo atrakcyjny. Pokaż w zabawny sposób, że potrafisz śmiać się z samego siebie. Przykładowo, jeżeli masz jakieś wady, których nie jesteś w stanie wyeliminować, to zamiast się nimi spinać, na przykład niskim wzrostem, obróć je w żart i pokaż kobiecie, że akceptujesz siebie takim, jakim jesteś i masz duży dystans do siebie. Tym samym dobrze się czujesz z tym, jakim jesteś. Numer osiem. Zwiększ pewność siebie. Pewność siebie to podstawa, jeśli chodzi o kontakty z kobietami, a także jest bardzo przydatna w całym życiu. Kobiety chcą mieć faceta, który jest pewny siebie. Każdego dnia rób jedną rzecz, która cię przeraża. Numer siedem. Zwiększ swoją atrakcyjność. Zadbaj, aby być atrakcyjnym facetem dla kobiet. To, co atrakcyjne, jest pożądane. Popracuj nad swoim charakterem, tak aby być bardziej męskim. Kobiety pragną mieć atrakcyjnego faceta, tak samo jak faceci chcą mieć atrakcyjną kobietę. Tak działa natura, więc podążaj naturalnie za jej rytmem. Numer sześć. Miej pasję i zainteresowania. Nikt nie lubi ludzi, których życie jest szare i nudne. Lubimy za to osoby, których życie jest ciekawe i pasjonujące. Dlatego znajdź sobie przynajmniej jedną pasję, w której możesz zatopić się na długie godziny. Coś, co cię wciąga i pochłania, prawdziwie fascynuje. Następnie zarażaj tą pasją kobiety lub przynajmniej będziesz miał o czym interesująco i ciekawie opowiadać. Dzięki czemu przekażesz kobiecie emocje. Oprócz tego warto mieć cele w życiu i do nich dążyć. Zamiast być przeciętnym facetem, który idzie przez życie po najmniejszej linii oporu, warto stawiać sobie ambitne cele i działać w kierunku, aby je zrealizować i osiągnąć. Numer pięć. Zdobądź przydatne umiejętności. Jest co najmniej kilka bardzo przydatnych umiejętności w życiu, których możesz się nauczyć. Chodzi tutaj o między innymi naukę tańca, masażu, przemówień publicznych, sztuk walki albo edukacji seksualnej. Te wszystkie umiejętności sprawią, że możesz je wykorzystać dla dobra kobiet. Oczywiście w odpowiednich sytuacjach i momentach.
Numer cztery. Bądź dostępny w prawdziwym świecie. W obecnych czasach jest dostępne bardzo wiele form kontaktu. Oczywiście ich zadaniem jest pomóc nam się kontaktować z drugą osobą, gdy osobisty kontakt lub rozmowa nie jest możliwa. Możemy rozmawiać dzwoniąc do siebie, prowadzić wideo rozmowy, czy także pisać wiadomości tekstowe w postaci es em esów lub wiadomości na komunikatorach. Tak samo internet jest kolejnym źródłem, dzięki któremu możemy się komunikować. Oczywiście te wszystkie formy kontaktu bardzo nam ułatwiają komunikowanie się, tylko niosą ze sobą pewną pułapkę. Zasadniczy problem jest taki, że wiele facetów wybiera te formy kontaktu jako podstawowe, zamiast bazować na kontakcie osobistym, na spotkaniach na żywo. Sposoby, które miały nam tylko pomóc i ułatwić kontaktowanie się z drugą osobą, stały się tak naprawdę podstawowymi formami komunikowania się, przez co ludzie coraz mniej ze sobą rozmawiają. Oczywiście te sposoby są bardzo przydatne i pomocne, gdy związek jest tymczasowo na odległość. Natomiast związku i relacji z kobietą nie zbuduje się za pomocą internetu czy wysyłania do niej es em esów, tylko przebywając i spotykając się z nią na żywo. Oczywiście wszystko jest ok, gdy poznajesz kobietę, po czym dążysz z nią do jak najszybszego spotkania w prawdziwym świecie. Można pisać setki wiadomości w internecie, z których i tak nic nie wyniknie. Co gorsze, często po takim pisaniu, gdy dochodzi do prawdziwego spotkania, przychodzi jedynie rozczarowanie rzeczywistością. Wtedy taki facet zdaje sobie sprawę, że tylko stracił czas i energię na bezsensowne pisanie. Dlatego prowadź relacje w prawdziwym życiu z kobietami, które są tego warte. Numer trzy. Przestań do niej pisać. Żyjemy w nieustannym kontakcie, będąc podłączonym do internetu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, a także mając swojego smartfona zawsze przy sobie. W takiej sytuacji jesteśmy zbyt łatwo dostępni, a rozmowy przenosimy na grunt pisania krótkich wiadomości, a często słowa zamieniamy tylko w kolorowe buźki. W takich wiadomościach brakuje emocji i ekspresyjności. Nawet gdy bardzo chcesz, twój przekaz może zostać źle odebrany, a kontekst rozmowy może zostać obrócony i źle zrozumiany przez kobietę. To często prowadzi do nieporozumień, a także niepotrzebnych kłótni. Oprócz tego często jest powodem, że facet nie ma o czym rozmawiać podczas spotkania z kobietą, ponieważ o wszystkim, co się wydarzyło w ciągu dnia, napisał jej w wiadomościach. To także pokazuje, że taki facet jest dostępny przez cały czas i nie ma nic lepszego do robienia w swoim życiu. Dlatego najlepiej ograniczyć pisanie wszelkich wiadomości do umawiania się na spotkania na żywo. Numer dwa. Naucz się rozmawiać z kobietami. Wydaje nam się, że skoro faceci i kobiety rozmawiają w tym samym języku, to potrafimy ze sobą rozmawiać. Problem jest w tym, że faceci bazują na faktach i logice, a kobiety podczas rozmowy przekazują sobie emocje. Dlatego rozmawiając z kobietą jak z kumplem, prowadzi to jedynie do porażki i nieporozumień.
Prawda jest taka, że mało który facet potrafi rozmawiać z kobietami, dając im przy tym emocje. Dlatego umiejętność takiej rozmowy jest tym bardziej pożądana przez kobiety. Jeżeli rozmawiasz jak większość facetów, czyli o pogodzie, studiach, pracy i innych pierdołach, to zanudzisz kobietę. Co innego, gdy opowiadasz ciekawe historie, a twoje tematy krążą wokół pasji, zainteresowań, celów w życiu, a także marzeń. Numer jeden. Poznawaj kobiety na co dzień. Jak najczęściej poznawaj nowe kobiety. Jeżeli robisz coś od święta, czy raz na ruski rok, to wiadomo, że będziesz w tym kiepski. Ale jeżeli będziesz każdego tygodnia poznawał nową kobietę lub chociaż z nią rozmawiał, to nabierzesz w tym doświadczenia. Oprócz tego będziesz dzięki temu obyty i naturalny, gdy będziesz zdobywał kolejne kobiety. Mądry trening czyni mistrza. Oprócz tego będziesz otaczał się kobietami w swoim życiu, co także jest dowodem społecznym dla innych kobiet. Bonusowy punkt. Wyróżnij się albo zgiń. Nie bądź przeciętnym facetem, ponieważ świat jest pełny przeciętnych facetów. Dlatego wyróżnij się albo zgiń. Jeżeli będziesz tacy jak wszyscy i robił to co wszyscy, to niczym się nie wyróżnisz. Bądź unikalny, ponieważ jesteś jedyny w swoim rodzaju. Trzymam mocno za ciebie kciuki w byciu wyzwaniem dla kobiet. Napisz w komentarzu, który sposób bycia wyzwaniem jest twoim ulubionym. Na koniec mam dla ciebie jeszcze obiecany prezent. Aby go odebrać, wejdź na stronę jak zdobyć kobietę kropka p l ukośnik poradnik, następnie wpisz maila, na którym odbierzesz poradnik, tak jak obiecałem, czyli otrzymasz go za darmo. Dzięki za obejrzenie i do usłyszenia w następnym nagraniu. Pozdrawiam, zdobywco.